Tak jest, muscle cary to kwintesencja amerykańskiej motoryzacji, zwłaszcza lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. Proste połączenie tylnego napędu, dużego silnika, najczęściej V osiem o dużej mocy, w średniej wielkości nadwoziu i w akceptowalnym budżecie. Zwłaszcza w czasach bez restrykcji silników spalinowych i benzyny tańszej od wody, taka koncepcja samochodu robiła furorę, ale również i dziś ma się nieźle i na całym świecie ma swoje grono oddanych fanów. Nie da się jednak mówić o muscle carach i mniejszych od nich pony carach bez nawiązywania do silników Hemi i to właśnie nim poświęcimy następne kilkanaście minut. Dowiemy się, co w konstrukcji określanej jako Hemi jest takiego niezwykłego, dlaczego to właśnie tym silnikom zawdzięczamy szybki rozwój motoryzacji w pierwszych latach jej istnienia, dlaczego, technicznie rzecz biorąc, dzisiejsze silniki Hemi nimi nie są oraz jaki związek ma V osiem Hemi z zimną wojną. Brzmi ciekawie? To zapnijcie pasy i jedziemy.
Yeah, you gotta keep pushing, keep moving on. You gotta keep pushing, keep getting strong. You gotta keep pushing, keep pushing. Yeah, keep pushing. Come on and keep it moving. Yeah, you gotta keep it moving, keep it moving. Yeah, you gotta keep it moving, keep it moving. Yeah, you gotta keep it moving, keep moving on. Baby, baby.
Zanim przejdę do tematu filmu, to pragnę poinformować, że partnerem dzisiejszego odcinka jest sklep z częściami motoryzacyjnymi ukando kropka p l. Jeżeli macie do wykonania jakieś naprawy w swoim samochodzie lub planujecie wymianę jakichś elementów, to zajrzyjcie na ich stronę, a z pewnością znajdziecie to, czego potrzebujecie. Dodatkowo specjalnie dla Was na hasło POVAGOWANI dostaniecie siedem procent zniżki na zakupy. Więcej informacji znajdziecie w opisie, a teraz wracamy do tematu odcinka. Bardzo lubię w swoich filmach patrzeć na pewne rzeczy z perspektywy czasu, bo historia to nie nudne daty i okresy panowania królów, tylko niesamowita podróż związków przyczynowo-skutkowych, która tworzy świat, w jakim żyjemy. Dlatego przenosimy się na chwilkę w czasie do końcówki dziewiętnastego wieku. W pierwszych latach popularności silników spalinowych głównym typem cylindrów były cylindry z płaską komorą spalania. Pokazując to na prostym schemacie, denko tłoka miało płaską powierzchnię i głowica miała równoległą do niego płaską powierzchnię. Wiązało się to z kilkoma problemami. Po pierwsze, bardzo ciężko było uzyskać równomierny zapłon mieszanki. Od inicjacji zapłonu aż do zapłonu mieszanki zlokalizowanej w skrajnych punktach komory spalania upływało stosunkowo dużo czasu. Przy natychmiastowym wybuchu mieszanki cała energia naciska na denko tłoka, odpychając go do dołu.
Natomiast jeśli zapłon mieszanki jest nieregularny, czyli najpierw zapłon następuje w centralnej części komory spalania, a potem rozprzestrzenia się do skrajnych punktów, to duża część energii początkowego wybuchu zamiast naciskać na denko tłoka, to uchodzi w bocznym kierunku. Drugi problem płaskiej głowicy i płaskiej komory spalania była stosunkowo mała objętość przy dużej powierzchni bocznej, przez co silnik generował duże straty cieplne, bo duża powierzchnia metalowa pochłaniała energię cieplną pochodzącą z eksplozji mieszanki i oddawała ją na zewnątrz, przez co za każdym razem pewna część energii wybuchu mieszanki była tracona tylko poprzez odbieranie ciepła. Z tego powodu pierwsze silniki spalinowe charakteryzowały się bardzo, bardzo niską mocą wyjściową. Osiągnięcie ledwie kilku koni mechanicznych było nie lada osiągnięciem. Bardzo szybko więc inżynierowie z różnych firm motoryzacyjnych na całym świecie zaczęli zastanawiać się, w jaki sposób można poprawić ten stan rzeczy. Odpowiedź okazała się stosunkowo prosta. Jaka bryła ma najmniejszą powierzchnię przy danej objętości? Oczywiście kula. Stąd projekt silnika z półkolistą komorą spalania, co na angielski tłumaczymy jako Hemispherical Combustion Chamber, stąd właśnie nazwa hemi. Zalet takiego rozwiązania było wiele. Mniejsza utrata energii cieplnej pochodzącej z wybuchu mieszanki, świeca zapłonowa może znajdować się blisko środka komory spalania, przez co płomień szybciej wypełnia całą komorę spalania, a do tego zawory ssące i wydechowe można zamontować naprzeciwko siebie pod kątem, co umożliwia znaczne zwiększenie ich średnicy, a do tego poprawia przepływ mieszanki, który w takim układzie cechuje się uporządkowanym ruchem. W ten sposób z silników o mocy kilku koni mechanicznych szybko zaczęto produkować kilkadziesiąt koni mechanicznych. Spoglądając na historię, jeśli za początek motoryzacji uznamy Benz Motorwagen numer jeden z tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku, to już w tysiąc dziewięćset pierwszym roku zastosowano pierwsze silniki półkoliste. Mimo że silniki Hemi kojarzą się typowo z Ameryką i faktycznie sama nazwa Hemi jest zastrzeżoną nazwą handlową Chryslera, o tyle silniki półkoliste produkowane były przez wielu innych producentów, zaczynając od belgijskiego Pipe'a na początku dwudziestego wieku, poprzez Welsha, Fiata, Forda, Peugeota, Alfa Romeo, Daimlera, B M W, a nawet Toyotę czy Jaguara. Produkcja tego typu silników była jednak bardzo droga, skomplikowana, a technologia tworzenia silników spalinowych szybko gnała naprzód, powoli doganiając silniki z półkolistą głowicą i w kolejnych latach dwudziestego wieku popularność Hemi mocno wyhamowała. I tak aż do drugiej wojny światowej, kiedy to niemalże każda fabryka każdej marki została wciągnięta w produkcję uzbrojenia wojskowego, wyposażenia, pojazdów militarnych, samochodów, okrętów i tak dalej.
Chrysler zajął się tym, w czym byli najlepsi, czyli silnikami. Zaprojektowali i wyprodukowali silnik Chrysler cztery dwadzieścia dwa dwadzieścia, czyli V szesnaście o pojemności trzydzieści sześć przecinek cztery litra i mocy dwóch i pół tysiąca koni mechanicznych, właśnie z półkolistymi komorami spalania z przeznaczeniem do lotnictwa. Kilku spośród producentów samolotów wyraziło swoje zainteresowanie tą jednostką. Przez kilka lat była ona dopracowywana i unowocześniana, zanim jednak podpisano jakikolwiek kontrakt i przekazano go do masowej produkcji, wojna się skończyła, a wraz z nią zapotrzebowanie na taki silnik. Najważniejsze jednak, że inżynierowie Chryslera zdobyli doświadczenie w projektowaniu półkolistych silników. Mam nadzieję, że wybaczycie mi ten skrót myślowy. Poprawnie za każdym razem powinienem mówić silniki z półkolistymi komorami spalania. Ale sprawniej będzie mówić po prostu silniki półkoliste, a wszyscy wiemy, o co chodzi. Chrysler po wojnie postanowił przełożyć swoje doświadczenie na drogi publiczne i tak w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku zadebiutował silnik V osiem z górnozaworowym rozrządem na popychaczach, który przy pojemności pięć przecinek cztery litra produkował sto osiemdziesiąt koni mechanicznych.
Announcing the new DeSoto Firedome eight. This is it, the most exciting new automobile in America. The beautiful new DeSoto with the most exciting new engine in America. Here is an entirely new kind of automobile engine with hemispherical or dome-shaped combustion chambers that produce more work per unit of fuel than any other automobile engine.
Konstrukcja była rozwijana i umieszczana w wielu samochodach wewnątrz grupy Chryslera pod różnymi nazwami i w różnych konfiguracjach, łącznie ze zmienioną pojemnością skokową. Marki Chrysler i Imperial używały nazwy handlowej Firepower, DeSoto nazywało swoje silniki Firedome, a Dodge używał nazwy Red Ram. Najmniejszą spotykaną pojemnością silnika było cztery litry, natomiast największą sześć przecinek cztery litra. Moce wahały się w przedziale od stu czterdziestu aż do trzystu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych. Wszystkie te silniki miały średnicę cylindra większą niż skok cylindra, co przekładało się na świetną charakterystykę pracy w niższych partiach obrotów. Charakteryzowały się również stosunkowo niskim stopniem sprężania w okolicach dziewięć do jednego i uznawane są za silniki Hemi pierwszej generacji. Z najbardziej popularnych samochodów wyposażonych w ten silnik należy wymienić Chryslera trzysta C i trzysta D, DeSoto Firedome oraz Dodge'a Royal i Dodge'a Coronet. Głównymi cechami pierwszej generacji silników Hemi poza wspaniałym dźwiękiem i niezłą generowaną mocą był wspomniany wcześniej niski stopień kompresji. Niemożliwym jest uzyskanie wysokiego stopnia kompresji, jeśli między denkiem tłoka w jego górnym martwym położeniu a górną krawędzią komory spalania jest tak duża przestrzeń. Pogarszało to więc efektywność procesu spalania mieszanki, powodowało wysokie średnie spalanie i kiepskie parametry emisji spalin, czym w tamtych czasach się nie przejmowano.
A przy okazji mam dla Was szaloną ciekawostkę. Wyobraźcie sobie, że jeden z pierwszych silników Firepower zastosowano do napędzania syreny ostrzegawczej nazywanej Chrysler Bell Victory Siren. Głównym jej celem było ostrzeganie ludzi w razie ataku nuklearnego ze strony Z S R R w czasie zimnej wojny. Ważyła dwa przecinek siedem tony, generowała dźwięk o natężeniu stu trzydziestu ośmiu decybeli, co jest światowym rekordem wśród syren. A w czasie testów alarm słyszany był z odległości czterdziestu kilometrów. Druga generacja silników Hemi została zaprezentowana w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku i projektowana była z myślą typowo o wyścigach NASCAR. Wszędzie oznaczana była mianem czterysta dwadzieścia sześć, oznaczającej czterysta dwadzieścia sześć cali sześciennych pojemności, co oznaczało na nasze równe siedem litrów. To właśnie ten silnik po raz pierwszy oficjalnie został nazwany Hemi i nazwa ta została zastrzeżona przez Chryslera. Początkowo używane były jedynie w wyścigach NASCAR i pod jego regulamin były przygotowywane. Przede wszystkim postanowiono się rozprawić ze sporym problemem charakterystycznym dla Hemi pierwszej generacji, czyli niskim stopniem sprężania. Postanowiono więc oprócz półkolistej komory spalania zastosować również półkoliste denka tłoków, które znacznie zredukowały przestrzeń między denkiem tłoka w górnym martwym położeniu a górną krawędzią komory spalania, co skutkowało super wysokim stopniem kompresji na poziomie trzynaście i pół do jednego. Oprócz tego zastosowano sportowe kolektory wydechowe, a rozrząd ustawiono tak, że silniki ledwo co pracowały na niskich obrotach, a praca silnika wyrównywała się dopiero przy maksymalnym bucie. Zadebiutowały w wyścigu Daytona pięćset w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku, zdobywając całe podium. I nie ma co się dziwić, bo sam dźwięk tego silnika powinien spowodować, że konkurencja spakuje manatki i sama się podda.
Nowe Hemi szybko jednak zostały zbanowane, ponieważ wprowadzono regułę, że silniki używane w wyścigach muszą być również dostępne w sprzedaży klientom detalicznym. Chrysler postanowił więc nieco silnik ugrzecznić, dostosować do pracy w ruchu drogowym, czyli w niższych partiach obrotów. Obniżono też stopień kompresji z trzynastu i pół do dziesięć przecinek dwadzieścia pięć do jednego i przeprojektowano nieco gaźnik. I voilà! W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku do sprzedaży trafił tak zwany Street Hemi, czyli jednostka dostępna w sprzedaży dla szerokiego grona odbiorców. Jeśli kiedykolwiek słyszeliście, że ktoś mówi o amerykańskich silnikach, o wspaniałym bulgocie i rozpływa się nad nimi, że kiedyś to było, że nie liczyło się niskie spalanie, a ogromna pojemność, wibracje, emocje, hałas, to prawdopodobnie mówi właśnie o Hemi cztery dwa sześć. To jest właśnie ta znana amerykańska legenda, absolutna ikona świata muscle carów i pony carów. Stosowany był między innymi w Dodge'ach Chargerach i Challengerach, Plymouthach G T X, Fury, Barracuda, Hemi Cuda i Superbirdach. Wszystkie silniki miały żeliwny blok, żeliwną głowicę z elementami aluminiowymi, dwa zawory na cylinder napędzane poprzez górnozaworowy system z popychaczami i stopień kompresji na wspomnianym wcześniej poziomie dziesięć przecinek dwadzieścia pięć do jednego. Zasilane były gaźnikami Cartera i na sucho ważyły aż trzysta osiemdziesiąt dwa kilogramy. Wyprodukowano zaledwie jedenaście tysięcy sztuk, głównie z powodu relatywnie wysokiego kosztu produkcji i ogromnej przestrzeni w nadwoziu, komorze silnika niezbędnej, żeby to monstrum móc w nim umieścić. Ze względu na swoją rzadkość, Dodge czy Plymouthy wyprodukowane w latach sześćdziesiąt pięć do siedemdziesiąt jeden z tym silnikiem pod maską są rarytasem i cenionym obiektem kolekcjonerskim. Dla przykładu Plymouth Barracuda w wersji bez dachu z siedemdziesiątego pierwszego roku z Hemi cztery dwa sześć pod maską został sprzedany na aukcji w dwa tysiące czternastym roku za astronomiczne trzy i pół miliona w dolarach.
Piękna historia drugiej generacji Hemi została brutalnie ucięta w roku siedemdziesiątym pierwszym, kiedy to w Stanach Zjednoczonych weszły w życie nowe restrykcje dotyczące emisji spalin, do spełnienia których Hemi nawet się nie zbliżało. Do tego wielki kryzys naftowy w siedemdziesiątym trzecim roku, kiedy to OPEC postanowił uciąć dostawy ropy do U S A, co spowodowało wielki skok ceny ropy. Niczym za pomocą magicznej różdżki przestała się liczyć w samochodach pojemność i moc, a klienci zaczęli zwracać uwagę na niskie spalanie. Nie dość więc, że zaprzestano produkcji Hemi, to dodatkowo moda na muscle cary zaczęła przygasać, a technologia półkolistych komór spalania całkowicie wypadła z obiegu. Dokładnie na trzydzieści dwa lata. Na początku dwudziestego pierwszego wieku postanowiono wskrzesić nazwę handlową Hemi i inżynierowie Chryslera zabrali się do pracy. Był jednak jeden bardzo poważny problem. Tak, zgadliście, normy emisji spalin. Rozwiązano ten problem, ale szczerze mówiąc muszę przyznać, że stricte technicznie rzecz biorąc, silnik Hemi, a raczej jego komora spalania, przestała być ściśle hemispherical, czyli półkolista. By spełnić wymogi i restrykcje, postanowiono zmodyfikować kształt głowicy, przez co komora spalania nie jest już półkolista, a co najwyżej lekko zaokrąglona. A do tego każdy cylinder wyposażony jest w dwie świece zapłonowe ustawione naprzeciw siebie pomiędzy zaworami, tak by wzmocnić i spotęgować zapłon mieszanki. Płomień rozprzestrzenia się dużo szybciej na całą mieszankę, przez co sam proces spalania zachodzi dużo dokładniej, generując mniej ubocznych produktów spalania. Do tego zastosowano zmienne fazy rozrządu oraz system nazwany zmienną pojemnością silnika, co w praktyce jest niczym innym jak odcinaniem połowy cylindrów w czasie spokojnej jazdy. Hemi trzeciej generacji produkowany jest od dwa tysiące trzeciego roku aż do dnia dzisiejszego w wielu różnych wersjach. Najmniejszy ma trzysta czterdzieści pięć cali sześciennych, czyli pięć przecinek siedem litra pojemności, trzysta czterdzieści pięć koni mocy i pięćset osiem niutonometrów i stosowany jest między innymi w nowych Chargerach, Challengerach, Jeepach Grand Cherokee czy Chryslerze trzysta C. Kolejna na liście jest wersja sześć przecinek jeden litra, która stanowi po prostu rozwierconą wersję pięć przecinek siedem litra z dołożonymi kutymi korbowodami, wałem korbowym, natryskiem oleju na tłok oraz zmienionymi magistralami chłodzącymi. Generuje czterysta dwadzieścia pięć koni i pięćset sześćdziesiąt dziewięć niutonometrów.
Potem mamy sześć dwa Hellcat i sześć dwa Demon, nad którymi nie chcę się za mocno rozwodzić, bo o Dodge'u Demonie chcę zrobić osobny odcinek. Wspomnę tylko, że to najmocniejszy silnik samochodowy kiedykolwiek wyprodukowany przez Chryslera z mocą dochodzącą do ośmiuset czterdziestu koni mechanicznych. Sama komora sprężarki zastosowanej w Demonie ma pojemność dwa przecinek siedem litra, czyli więcej niż większość silników używanych w Europie. Czyste szaleństwo. Największa pod kątem pojemności silnika jest wersja trzysta dziewięćdziesiąt dwa cali sześciennych, czyli sześć przecinek cztery litra z mocą pięćset dwadzieścia pięć koni mechanicznych i sześćset dziewięćdziesiąt jeden niutonometrów momentu obrotowego. Wszystkie te silniki mają żeliwny blok, aluminiową głowicę, nadkwadratowe tłoki i stopień sprężania między dziewięć i pół a jedenaście do jednego. Jako szaloną ciekawostkę powiem, że w dwa tysiące piątym roku Chrysler postanowił ogłosić konkurs o nazwie What Can You Hemi, w którym uczestnicy zgłaszali swoje pomysły na alternatywne zastosowania silników Hemi. Finaliści konkursu to między innymi Hemi odśnieżarka, Hemi Rolba, czyli maszyna do odświeżania i wygładzania lodu na przykład na lodowiskach, Hemi niszczarka biurowa, ale zwycięzcą konkursu został Hemi Big Wheel, czyli dziecięcy trójkołowiec z lat siedemdziesiątych. I tak oto prześledziliśmy całą historię silników Hemi, analizując jednocześnie ich aspekty techniczne i charakterystyczne cechy. Technologia, która miała swój złoty okres w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, ale dzięki determinacji inżynierów Chryslera przetrwała do dziś, choć w nieco zmienionej formie. Mimo że nie jestem aż tak zagorzałym fanem amerykańskiej motoryzacji i bliższe memu sercu są inne kierunki, to dźwięku tych silników mógłbym słuchać na co dzień. A wy? Wolicie bulgot V osiem, czy raczej wyścigowy dźwięk silników wysokoobrotowych? A może wolicie ciszę elektryków? Koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, a mi nie pozostaje nic innego, jak powiedzieć, że w tym filmie to już wszystko. Serdecznie zapraszam do naszego Facebooka oraz Instagrama, gdzie będę dzielił się z wami kolejnymi ciekawostkami, a przy okazji staram się tam nawiązywać z wami jakiś bliższy, luźniejszy kontakt. Biorę się za tworzenie kolejnych materiałów dla was, a za chwilkę za mną pojawią się inne interesujące filmy i możliwość subskrypcji kanału. Z tej strony Robert z Powagowanych. Miło mi było was gościć, trzymajcie się ciepło, cześć!